Dobra. Dzisiaj wam pokażę, jak wejść na moją gierkę. Jutro, jak będzie mi się chciało, to zrobię wam live'a. Co ja tak dziwnie gadam? Dobra, no to żeby wejść na moją gierkę, to trzeba moją nazwę, czyli D S H K D Z J. Wejść na mój profil, a znaczy nacisnąć na mnie, wyświetl pełny profil, wejść w działa i tutaj o jedno w prawo. I to jest symulator zarabiania pieniędzy. Robiłem to prawie cały dzień. Skrypty pisałem. I tak mnie nie wysłał, więc wziąłem z ten. Co nie ma dźwięku? A dobra, wycisnąłem sobie dźwięk ogólnie, żeby nie było, że nie ma dźwięków. O. A to jest moja pierwsza gierka, którą robiłem. Co się stało? Nie wracajcie, to jest jakiś błąd, nie wiem, jak go w ogóle naprawić. No, ile ja mam coinów? A, nie mogę tego przesunąć. No, tutaj macie... <laughs> Możecie sobie założyć maskę. No to jest parkour. Na końcu jest nagroda, oczywiście. Boże, myślałem, że nie doskoczę. No, jestem. No to teraz moja gra. Jak wam się spodobał film, no to zostawcie łapkę w górę. Nie wiem, znaczy, no, fajnie by było, jakby się wszedli w ogóle, po prostu. No tak jakby mówiłem, że tak trzeba. No to co, widzimy się jutro na live. <laughs>